Cześć.
Cześć.
Bo moja mama zawsze jak chce wyrzucać takie butelki szklane po soku, to wyrzuca tutaj.
Nie! Tutaj się nie wrzuca. Przecież to nie jest szkło. To jest metal, więc wrzuca się tu.
A, no tak, zapomniałem.
A to gdzie byś wyrzucił, Max?
Ja bym to wyrzucił tutaj.
Nie! No przecież najpierw trzeba to zgnieść.
Ja dzisiaj jadłem takie wafelki.
A ja dziś jadłem ciasteczka. W ogóle to gdzie byś to wyrzucił?
Ja bym to wrzucił tutaj, bo to jest karton, papier, karton papierowy i ja bym to tutaj wyrzucił. A to jest folia, więc wrzucę to do tworzyw sztucznych. Ja dzisiaj jadłem na obiad naleśniki i mama kazała mi przyjść tutaj i wyrzucić takie pudełko po jajka. Wyrzucę je tutaj.
Nie! Przecież to chyba nie jest papier, to jest plastik albo styropian czy coś takiego.
I co? I gdzie trzeba to wrzucić?
Zobacz, tutaj chyba. Ja dzisiaj jadłem na obiad kotlety, a potem tak mi się chciało pić, że kupiłem sobie napój w puszce. I teraz muszę go wyrzucić.
Nie! Najpierw musisz zgnieść tą puszkę.
Aha!
Zobacz, mamy takie śmieci. To jest metal i to jest plastik. To będzie razem do metalu i tworzywa sztuczne.
Chyba tak, bo plastik to tworzywo sztuczne.
To jest plastik, więc też tutaj. To razem będzie trzeba wrzucić.
A to jest też plastik. Razem z tą nakrętką.
Mojej mamie już się znudziła ta gazetka, więc kazała mi ją wyrzucić. Ja ją wyrzucę tutaj.
A mojej babci spaliła się patelnia i kazała mi ją wyrzucić. Bo to jest metal, a to jest metalowe, więc to tutaj wyrzucę.
Ja mam taką plastikową butelkę.
A ja mam taki też plastikowy rzecz. Ja mam opakowanie po ciasteczkach, śmietanę i papierki po ciasteczkach, które były tutaj.
No i mam jeszcze zakrętkę plastikową. Ja myślę, że chyba ją trzeba tutaj wyrzucić razem z zakrętką.
Nie! Nie przecież! Najpierw trzeba zgnieść butelkę, a zakrętkę osobno wrzucić.
A, no tak.
Ja też mam takie plastikowe rzeczy, więc je wyrzucę tutaj.
Stój!
Co?
Najpierw trzeba zgnieść.
A,
Stój!
Ale dlaczego nie? Przecież to plastik.
Ale takie zabawki zepsute wyrzuca się na wysypisko, jak płyty i kable.
Baterię też chciałem tutaj wyrzucić.
Ale baterie się daje do sklepów elektrycznych.
A, teraz to już wiem, co zrobić z tymi rzeczami.
Ja mam takie szkło pobite, taki pobity talerz, no i koszulkę, no i ja nie wiem, gdzie mam to wyrzucić.
Ja też nie wiem, co masz z tym zrobić. Nie przejmuj się, ja też mam takie coś, co nie wiem, co mam z tym zrobić. Mam paragon, stary ołówek, no i starą szczotkę drewnianą.
Znam taką panią Anię. Może jej zapytamy. Chodźmy.
Dobra, chodź.
Zbite naczynia ceramiczne, kuchenne, takie jak talerze czy szklanki oraz szkło żaroodporne, plastikowe i drewniane szczoteczki do zębów oraz kredki wrzucamy do odpadów zmieszanych. Natomiast baterie i akumulatory przywozimy do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych lub zawozimy do specjalistycznych obiektów handlowych, które są zobowiązane do zbiórki tych odpadów. Do pojemnika brązowego na odpady biodegradowalne możemy wrzucić takie odpady jak odpady zielone z ogrodów i działek, np. zgrabione liście i trawę, owoce i warzywa, skorupki z jajek oraz fusy po kawie i herbacie. Do pojemnika brązowego na odpady biodegradowalne nie wrzucamy mięsa i kości zwierząt, popiołu, kurzu z odkurzacza oraz drewna impregnowanego. Do pojemnika czarnego na odpady zmieszane wrzucamy wszystkie odpady, których nie możemy posegregować. Są to między innymi mięso i kości zwierząt, zimny popiół, żwirek z kuwety, odchody zwierząt, tłusty papier, tłuste opakowania plastikowe, paragony i rachunki ze sklepów, odpady higieniczne takie jak chusteczki, ręczniki papierowe, pampersy, podpaski, maszynki do golenia, szczoteczki do zębów, puste zapalniczki, a także bombki choinkowe. Do pojemnika na odpady zmieszane nie możemy wrzucić baterii i akumulatorów, leków oraz odpadów medycznych, odpadów wielkogabarytowych, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego, zużytych opon oraz chemikaliów. Na PSZOK także możemy przywieźć odpady zielone z ogrodów i działek, takie jak liście i trawę.